Spacer do Bartusia. Świat jest piękny, ale nasz kraj najpiękniejszy. Zapewne wynika to z faktu, że w nim się urodziliśmy i żyjemy. I jesteśmy do niego przywiązani, rozumiejąc to w pełnym słowa tego znaczeniu. Pomimo słusznego wieku postanowiliśmy sprawdzić, czy spacer może być dziesięciokilometrowy. Z Drzewicza do Bartusia, sześciosetletniego dębu, jest dystans pięciu kilometrów. Ponieważ na tym odcinku żadne środki transportu nie funkcjonują, drogę tą należy pokonać pieszo. Po śniadaniu ruszamy w drogę szlakiem pieszym do Bartusia. Na niebie wiszą ciężkie chmury. Postanawiamy zaryzykować i ruszamy ku Bartusiowi. Najpierw po obu stronach ścieżki las sosnowy, świerkowy i brzozowy. Widać, jak brzozy walczą o przetrwanie z iglastymi osobnikami. Potem chmury na niebie coraz cięższe, a na naszej drodze po lewej stronie pagórki, a po prawej jezioro otoczone lasem. Zaczyna padać i to dość mocno, a po prawej stronie mamy wrzosowisko, bagna i jezioro zarastające roślinnością. Ciągle pada, a my jesteśmy zdesperowani, by dotrzeć do Bartusia. Jeszcze skrzyżowanie ścieżek leśnych i przed nami mostek, pod którym płynie rzeka pełna dorodnych ryb stojących w wodzie pod prąd. Szkoda, że nie wolno ich łowić, bo jesteśmy w ścisłym rezerwacie. Już przed nami Bartuś. Stoi sobie majestatycznie wśród innych drzew, poszczerbiony zębem czasu, ale stoi dzielnie i daje do zrozumienia, że jego koniec jest jeszcze daleki. Delektujemy się jego urodą, a deszcz od pewnego czasu już nie pada i nawet słońce wyszło zza chmur. Jeszcze krótki spacer wzdłuż jeziora, nad którym majestatycznie żyje Bartuś. Ścisły rezerwat serwuje nam widok prawdziwie dzikiej przyrody. Przyszedł czas powrotu. Przed nami jeszcze pięć kilometrów i siedemdziesiąt lat na karku. Nogi bolą, ale inaczej się nie da, tylko tak jak na mapie i przez las. Już troszkę szybciej i w słoneczku od czasu do czasu. Znów osiągnęliśmy cel. Znów daliśmy radę. Jesteśmy dzielni.